Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak zwykle przychodzę do Was z vlogiem, no bo z czym innym mogłabym do Was przychodzić. Jest to vlog, na który mam troszeczkę planów, ale z drugiej strony w ogóle ich nie mam, bo e, chcę dzisiaj przeczytać, dokończyć Zemstę, pograć na skrzypcach, bo na pianinku już zdążyłam pograć, e, zrobić malutkie przemeblowanko, no i zacząć mój angielski challenge, ponieważ postanowiłam sobie, że przez ten miesiąc chcę e, codziennie uczyć się angielskiego. Chciałam Wam pokazać, jaki piękny porządek sobie zrobiłam wczoraj w szafie. Nie wczoraj, tylko przedwczoraj, czy przed, przedwczoraj. Jakiś czas temu robiłam sobie piękny porządek i teraz naprawdę tutaj wygląda to bardzo ładnie, poza tym jednym. I tutaj też ta półka podoba mi się najbardziej, ale ta też jest ładna. No i tutaj oprócz jakichś sukienek, których nie mam jakoś dużo, sukienek i spódniczek, to mam jeszcze wszystkie moje torby. Tutaj też jest bardzo, bardzo ładnie, co prawda te szczotki, mhm, ale tak to jest bardzo ładnie. E, więc nie powiem, bardzo mi się to podoba, bo rzeczywiście spędziłam nad tym trochę długo czasu i cieszę się, że rzeczywiście jest teraz ładnie. Chyba w pierwszej kolejności zajmę się tym angielskim, a potem po obiedzie będę grała. Widzicie, założyłam sobie taki zeszyt. To nie jest e, jakiś kupiony zeszyt, tylko po prostu miałam go w domu i ma on trochę wyrwanych kartek, ale myślę, że wystarczy. No i tutaj mam oczywiście piękny e, i miesięczny plan nauki. Trochę tego mamy i dzisiaj mamy poniedziałek, no i ruszamy. Wiem, że są ferie. Ja mam tego świadomość. Skończyłam. Jak na razie prezentuję się w ten oto piękny sposób. Tu jeszcze i tu jeszcze słówka. Jak widzicie, trochę tego jest, ale rzeczywiście czuję, że to umiem. Ja present simple oczywiście, że już wcześniej umiałam, ale jednak taka dokładna powtórka, zrobienie sobie zadań, bo tu miałam zadanka, robiłam zadanka, zadanka, a tutaj jeszcze sobie wypisałam pewną zasadę, do, kiedy używamy late for. No i tak to się prezentuje, a tu mamy słówka, które mniej więcej umiem, niektóre są takie normalne, takie normalnie, które umiem, znam, ale większość właśnie chciałam wziąć takich innych, żeby po prostu e, mieć bardziej je nie wiem jak to nazwać, takie bardziej dokładne, o coś takiego, bo właśnie podzieliłam sobie tą naukę na takie tygodnie i każdy tydzień to jest inny czas oraz y, inny temat. No i tematem tego tygodnia przewodnim jest właśnie sport. Tutaj jak widzicie już sobie pięknie odznaczyłam poniedziałek, jutro mamy wtorek, jutro będę robiła to co na wtorek, a dzisiaj bardzo mi się podoba, jak to wszystko wyszło. Mamy godzinę dwunastą trzydzieści i ja tak naprawdę trochę sobie pomontowałam, bo ja to skończyłam już gdzieś tak pół godziny temu, a teraz sobie usiadłam, zaczęłam coś montować, coś tam sprawdzać. W ogóle przybyło mi dziewięć osób, dziewięć subskrypcji, tak o, fajnie, podoba mi się, e, więc bardzo fajnie, właśnie sprawdziłam, jak m-, idą moje filmy, w ogóle ten ostatni vlog poszedł w ogóle w dwieście parę wyświetleń, więc bardzo mi się to podoba. Tutaj mamy właśnie, e, to, już sobie na dzisiaj zamykamy. I teraz chyba właśnie sobie jeszcze pomontuję chwilę i potem albo będziemy robić przemeblowanie, albo, albo będę czytać Zemstę. Planowanie to jest najlepsza rzecz na świecie i kocham, kocham mieć wszystko zaplanowane. Więc co ja bym chciała zrobić? O, tutaj mamy ten kącik i on jest niby ładny, ale coś mi tu przeszkadza w tym kąciku. Więc tak, albo to przestawimy sobie tutaj. Jak widzicie, tu jest pełno kabli, ale jakiś ten. Albo przestawimy to sobie tutaj o tako, ale nie jestem pewna, czy to wtedy nie będzie po prostu za bardzo odstawać. Albo to przestawimy sobie tu, a to weźmiemy sobie tu. I to wydaje mi się lepszym pomysłem, więc chyba ten zrobimy. Nie powiem, trochę do przesuwania będzie, ale mam nadzieję, że wszystko wyjdzie. Więc ja się teraz od Was wyłączam i zrobię to sama, a Wy zobaczycie już efekt końcowy. Skończyłam i już Wam pokazuję, jak to wygląda. Jak widzicie, zrobił się piękny kadr do nagrywania. Tutaj y, stoi ta półeczka, która stała tam koło łóżka, a to, z, a to pianinko zostało przesunięte maksymalnie do biurka. Jest to głównie spowodowane tym, że tam za tym pianinkiem zaraz jest e, gniazdko. No a jednak jak stało to takie na pościel, to miałam duży problem z tym, że właśnie musiałam to lekko odsuwać, dopiero przypinać to, w ogóle tam było masę kabli, a teraz wszystko jest bardzo ładnie, więc ten kadr pierwsza klasa. Zaś po prostu to, co stało wcześniej tu, stoi e, tutaj na miejscu tej półeczki. A, lekka zmiana, ale troszkę mi zajęła, bo mamy już trzynastą dwadzieścia jeden.
A ja to robię od wpół do pierwszej, czyli jakąś godzinę niecałą. Fajnie. Dobra, teraz idę zmontować ten filmik, tyle ile mam materiałów na razie, i dograć jeszcze jeden materiał do innego filmu. E, I widzimy się, jak ja już to skończę. Picka! Właśnie montuję tego vloga i jak zwykle nie nagrałam wam żadnego zakończenia. Troszkę rzeczy miałam zrobić, a nie zrobiłam, ale dziękuję wam bardzo za oglądanie. E, zaglądajcie w opisy. No i cóż, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!